Niekoniecznie musi ktoś kupować ten katechizm. Dlatego, że niekoniecznie ktoś musi wydawać pieniądze. Wartałoby z zalecenia takiego Bożego, żeby zachowywać naukę czystą, doktrynę czystą. Wartałoby, prawda? Ale to jest, moi drodzy, potrzebne, bo ten materiał z dzisiejszego live'a, on będzie puszczony później na moim kontencie. Więc będę musiał go na pewno podzielić w kilka części, żeby to poszło, jak to się mówi, w świat. Bo nie każdy ma sposobność, żeby na przykład gdzieś zakupić ten, a nie inny katechizm. I dlatego przypominamy sobie, moi drodzy, te zasady piękne, bo już wiemy, kto jest chrześcijaninem prawdziwym, bo już wiemy, na co składa się nauka chrześcijańska, prawda? Że muszą być cztery główne, zasadnicze wartości tej nauki chrześcijańskiej. Wyznanie wiary, modlitwa pańska, przykazanie Boże, prawda? Nauka o sakramentach świętych uczy nas czym są, jak należy korzystać z tych środków, bo to są środki, które Jezus Chrystus ustanowił dla odpuszczenia naszych grzechów, dla udzielenia nam swojej łaski, a także dla wlania w nas i umocnienia cnót wiary, nadziei i miłości. Bo to są środki ku zbawieniu, które nam pomagają, ażeby nasza dusza się zbawiła, ażebyśmy potem mogli zasiadać pięknie w niebie. Bez jakiegokolwiek tego członu z tych czterech nie ma mowy. Nie ma mowy, ażeby coś tam, moi drodzy, ktoś tam doszedł gdzieś tam do pełnej jedności z Chrystusem. Bo musi to zawierać te części zasadnicze, cztery.
No jak się tak rzeczywiście, moi drodzy, przypatrzymy tym luteranom, tym protestantom, tym zborówcom, prawda? To przecież oni nie mają ani credo, a jak jest jakieś tam wyznanie wiary, to jest ściągnięte z jakiejś tam ściągawki i podokładane jakieś słowa tak naprawdę. Nie jest to, jakby to powiedzieć, nauka apostołów, tylko wymysł jakiegoś tam heretyka, na przykład Lutra, prawda? Nie opierają się na nauce apostołów, sakramentów w ogóle nie mają, a jak mają, to nawet to nie traktują jako sakrament. Więc już samo przez się są to osoby pozbawione prawdziwego chrześcijaństwa, pozbawione nauki czystej chrześcijańskiej. Więc nie mogą się nawet nazywać, w cudzysłowie, chrześcijaninami biblijnymi, bo to jest bzdura. Uzurpują sobie nazwę, jak to pięknie brzmi, chrześcijan biblijny, chrześcijanin. A to jest uzurpatorstwo, bo nawet nie mają ani credo, ani nie opierają się na nauce apostołów, bo nie mają sakramentów, tylko tam gdzieś się wykąpią w jakimś tam basenie i twierdzą, że nowo nawrócony, że poznał już prawdę. Zabrakuje im tych członów. Być może modlitwę pańską mają w sercu, modlą się Pater Noster, Ojcze Nasz. Być może przestrzegają przykazań, ale tak czy siak dyskwalifikuje to ich z bycia chrześcijaninem prawdziwym. Tu, tak jak powiedziałem, jest kwintesencja tych wszystkich odpowiedzi. Nie musisz wcale mnie słuchać, bo możesz sobie zakupić ten katechizm i tak naprawdę sam sobie to czytać. Żeby potem wiedzieć, żeby ktoś cię tam zza krzaków nie zaatakował i żeby ktoś cię, na przykład ktoś ci zadał pytanie, a ty nie będziesz wiedzieć. Możesz zakupić, nie słuchać mojego kontentu, nie być tutaj obecnym. Ale ja tego nie robię ani dla ciebie, ani dla mnie, tylko w ogólności. Robię, bo tak należy. Bo jak się przed chwilą dowiedzieliśmy parę minut temu, masz obowiązek, kochany, znać naukę chrześcijańską. Masz obowiązek.
Nie masz nic do gadania, proszę pana. Nie masz. Jak zaniechasz to, zaniedbasz, to ta łaska, która została ci dana od Pana Boga, za darmo, niezasłużona łaska, niezasłużony dar, ona pójdzie. Ktoś inny otrzyma. Ktoś inny otrzyma. No to olewaj te bzdety, a ja ciebie będę olewał. <laughs> Co ty myślisz, że co ty tu jesteś? Co ty? Ty też, bajku. Idź, chłopie, spać. I moi drodzy, żeby jeszcze dojść do tego wszystkiego, potrzeba, żebyśmy przynajmniej na samym początku jeszcze wiedzieli wyznanie wiary w takim znaczeniu ogólnym. I na tym, moi drodzy, mniej więcej zakończymy tego live'a.